Maria Grzybek.
Maciej Burcy.
Jesteśmy w siedzibie naszej małej firmy Zduńskiej Opowieści, co widać na naszych sympatycznych fartuszkach przy ulicy Dworcowej dziewiętnaście w Szczecinie. To jest nasza nowa pracownia. Zajmujemy się różnymi dziwnymi rzeczami związanymi właśnie ze zduństwem. I co robimy?
Naprawiamy stare kafle, restaurujemy stare piece.
Ale budujemy też nowe.
Skupiamy się na konserwacji i ratowaniu tego, co pozostało, bo na tym punkcie mamy świra.
Bo przeszłość w architekturze jest piękna. Tak jak Marysia mówi, że e, wolimy stare, lubimy też nowe, ale mówimy też o zupełnie innym świecie. To, co e, jest dawne, ma duszę. To jest tak, że stary piec kaflowy dotykało kilkanaście osób w czasie swojego życia, więc zostawili kawałek swojej historii. W tym wszystkim jest jakaś dusza i to lubimy. Mamy możliwość obcowania z tą przeszłością.
A dzisiaj cieszy nas to, że coraz więcej osób zwraca uwagę na stare piękno, że mieszkając w kamienicy brakuje w tym narożniku pieca, więc próbują go przywracać. Nawet już nie w oryginalnej palącej formie, ale w formie e, wyjątkowego mebla, który cieszy oko i dopełnia wizji pięknego, starego mieszkania.
To, czym się zajmujemy, to jest taki e, kompletny projekt, e, który opiera się przede wszystkim e, na naszej pasji, ale na muzeum, które funkcjonuje na ulicy Małkowskiego. To jest jedyne takie muzeum w Polsce. Muzeum Zduńskiej Opowieści w Szczecinie. Mała powierzchnia, osiemdziesiąt metrów, ponad dwa tysiące artefaktów, pięknych, starych, które można dotknąć, które można sfotografować, do których można wracać. Tu z kolei jesteśmy w pracowni, w której zamierzamy poza naprawą robić warsztaty ceramiczne. Chcemy, żeby ta przestrzeń żyła. Maria jest ceramikiem z wykształcenia, bardzo utalentowana osoba, pięknie rzeźbi, świetne podejście pedagogiczne i chodzi o to, żeby to miejsce żyło. Maria wpadła na fajny pomysł warsztatów rodzinnych. Opowiedz o tym.
A warsztaty rodzinne, które będą się odbywać w tej pracowni, to będzie propozycja dla osób, które chcą zrobić coś razem, a nie zawsze mają ku temu sposobność, czas. Nie zawsze trzeba mieć pracownię, no nie każdy ma pracownię ceramiczną, żeby zrobić sobie takie rzeczy, więc zapraszam.
I tylko razem, tylko w tym małym gronie rodzinnym.
Dokładnie tak. Pracownia jest te, wtedy do dyspozycji rodziny, ma naszą pomoc, materiały które, i narzędzia, które zapewniamy, więc to wszystko Fajnie można spędzić czas. Mamy już takie próbne warsztaty za sobą. Niedługo będą kolejne, więc zobaczymy, jak to wyjdzie.
A poza tym wnętrze jest sympatyczne i można się pobawić tą gliną w miejscu, gdzie mamy stuletni piec w stylu Art Deco, w którym widać żywy ogień. Nieprawdziwy, nie z drewna, bo to jest biokominek, ale on daje klimat i też troszeczkę ciepła.
Więc tutaj mamy zabawę piękno, a w muzeum poza artefaktami mamy mnóstwo różnych opowieści, jak sama nazwa wskazuje, ale po te opowieści trzeba już przyjść do muzeum.
No i marzy nam się sklep. Nasza pracownia jest w jakimś zakresie sklepem, bo tu podpisujemy umowy, tu mamy nasze produkty, ale w Wiedniu, przy jednej z głównych ulic jest salon należący do pewnej rodziny i stoją obok siebie piece odrestaurowane. pięćsetletnie, czterystuletnie, stuletnie. Klient może przyjść, może dotknąć jak w muzeum i może powiedzieć, ten chce. Tak jest nasze marzenie.
Zapraszamy na naszą stronę, gdzie można zobaczyć, jak te wszystkie etapy naszej pracy przebiegają,
Historie kaflowe kropka p l
e, oraz na stronę muzeum.
Zduńskie opowieści kropka p l. No i do nas po prostu zapraszamy.
No i do nas, tak.
W niedzielę do muzeum, w tygodniu, jeśli jesteśmy w Szczecinie, zapraszamy nawet wpaść na chwilkę, poczuć się w innym świecie.
W tygodniu tutaj.